Wielu naszych klientów boryka się z problemem odpowiedniego wyważenia danego stabilizatora. W tym odcinku pokażę, jak najprościej i najszybciej złożyć i przygotować do pracy Ronina M. Zestaw D J I Ronin M składa się z wielu elementów. Podstawową częścią, niezbędną do kalibracji, jest stelaż, na którym opieramy całą konstrukcję. Mamy też rączki mocowane do kolumny poziomej, joystick ułatwiający współpracę z drugim operatorem, który jest w stanie obracać danym aparatem. To jest część kolumny centralnej, górna rączka stosowana między innymi do e, sposobu noszenia gimbala e, w stylu walizki, dwa akumulatory, szybko złączka oraz serce całego układu, czyli gimbal. Zaczniemy od uchwytu górnego. Uchwyt górny może nam się przydać w wielu kwestiach. Przede wszystkim może nam służyć jako oparcie dla całej konstrukcji. Kolumna centralna mocowana jest bezpośrednio do uchwytu górnego, który też jest bezpośrednio połączony z gimbalem. Podłączając kolumnę poziomą, musimy zwrócić uwagę na odpowiednio mocne dokręcenie jej części, ponieważ mogą one na wskutek luzów powodować niechciane drgania. Kolejnym elementem tego stabilizatora są rączki. Służą nam do tego, abyśmy mogli używać stabilizatora w trybie podwieszenia bądź w trybie pozycji pionowej. Niezwykle ważne jest bardzo mocne dokręcenie tych rączek, ponieważ na wskutek drgania możemy zniszczyć sobie materiał. Tak przygotowaną konstrukcję możemy z powodzeniem założyć na nasz stelaż, aby w następnych czynnościach przymocować do niego serce naszego stabilizatora, czyli trzyosiowy gimbal. Robimy to za pomocą żółtego przycisku, który należy pociągnąć w dół, a następnie wsunąć we wcześniej przygotowaną konstrukcję. Na końcu wszystko dokręcamy śrubą. Istotnym elementem, który znajduje się również w zestawie, jest inteligentna bateria. Jest ona w stanie nam pokazać, w, jak, w jakim stopniu naładowany jest nasz gimbal. Eee, baterię mocujemy w tylnej części urządzenia. Bardzo istotnym elementem jest to, abyśmy pamiętali, by baterię dobrze wsunąć. W przeciwnym przypadku nasz stabilizator nie będzie nam działał. Przejdźmy wobec tego do przygotowania naszego stabilizatora do pracy. Pierwszym krokiem jest podłączenie szybko złączki w jednej osi z aparatem. Ułatwi nam to znacząco kalibrację całego sprzętu. Aparat zapinamy za pomocą szybko złączki do Ronina. Aparat musi być wyważony we wszystkich trzech płaszczyznach. Wobec tego możemy aparatem regulować w zakresie przód, tył. Za pomocą dźwigni ustawiamy aparat w zakresie góra-dół oraz za pomocą tych śrubek regulujemy aparatem w zakresie lewo-prawo. Warto nadmienić, że nie panuje tutaj taka zasada jak w przypadku klasycznych steadicamów, gdzie aparat zawsze miał wracać na środek. Tutaj zostaje w jednej z trzech osi. Tak przygotowany sprzęt jesteśmy w stanie uruchomić. Robimy to za pomocą przycisku na baterii. Trzymamy go przez około dwie sekundy.
Bardzo istotnym elementem całej konstrukcji jest posiadanie aplikacji w smartfonie. Aplikacja nazywa się D J I Assistant, jest dostępna na platformy Android oraz iOS. Niezwykle ważnym elementem podczas pierwszego uruchomienia naszego stabilizatora, e, jest, e, ustalenie mocy silniczków do wagi, e, aktualnego sprzętu. W tym celu wchodzimy w zakładkę Motor i wybieramy opcję Auto Tune Stability. W tym momencie stabilizator sprawdzi wszelkie możliwe kombinacje i dopasuje optymalną moc silników do wagi danego sprzętu. E, Po wszystkich wcześniejszych czynnościach stabilizator jest gotowy do pracy, więc, e, trzymamy przycisk dwie sekundy, włączamy, e, włączamy gimbala. Widać, że już ustawił się do pracy, także jest gotowy. Bardzo fajnym elementem zestawu jest kontroler. Podobny do tych kontrolerów, e, znanych z dronów produkowanych przez firmę D J I. Jest bardzo intuicyjny. Włączamy go za pomocą przesunięcia, e, tego przycisku. Od razu w naszym gimbalu uruchomi się, e, zielona kontrolka oznaczająca, że urządzenie jest poddane zewnętrznemu kontrolerowi. E, dzięki temu, e, urządzeniu jesteśmy w stanie kontrolować aparatem w zakresie, e, pochylenia w lewo, w prawo, góra, dół, bądź możemy przechylać też całą konstrukcję, e, o około czterdzieści sześćdziesiąt stopni. Jeżeli nasze urządzenie nigdy wcześniej nie korzystało z joysticka, należy go wcześniej sparować. E, w tym celu włączamy kontroler oraz za pomocą, e, wykałaczki bądź, e, innego, e, bardzo cienkiego narzędzia musimy przez trzy sekundy wcisnąć przycisk Bind. Ronin M to mniejsza wersja tradycyjnego Ronina. Zbudowany w oparciu o kompozyty z włókna węglowego, jest stabilizatorem bardzo lekkim, solidnym i przede wszystkim mobilnym. Dodatkowy kontroler jest w stanie umożliwić drugiemu operatorowi kontrolę kadru we wszystkich trzech osiach. Przyjdź i przekonaj się sam. Zapraszamy do naszych sklepów cyfrowe kropka p l.